Tu jest piesek słodki. Cześć, słodki piesku. Jedziemy do Paxmal. Cieszysz się?
Co?
Mejne widzowie, jakie tu są widoki. Mam trochę brudną szybę. Jak jest ten góra? Berge. Niezłe tutaj są bergeny.
A few moments later.
Zrobiliśmy mały przystanek, żeby się nie zagotował silnik. No i jest też co oglądać, także akurat dwie pieczenie na jednym ogniu. Zaraz jakiś tunel, także bałem się, żeby w tunelu mi czasami się nie zagrzał, bo z doświadczenia wiem, że tutaj ten mały silnik 1.6 to tak średnio daje radę. Podążamy dzisiaj odwiedzić świątynię Paxmal. Wesoła ekipa, wesołe pieski. Wszystkim się podoba, że jest tak stromo pod górkę. Zobaczymy, jakie przewyższenie <laughs> dzisiaj zrobimy. Ledwo zdałem radę wjechać tutaj samochodem, no ciężary straszne. Jak się ma silnik 1.6, to się nie jedzie w góry, chyba trzeba zmienić coś w swoim życiu. Albo nie jeździć w góry, albo samochód zmienić. Jak Ci się podoba?
Dobrze.
Po płaskim idziemy, nie? To w miarę.
W miarę, no.
<laughs> Piękne rzeczy. Tylko trochę ten. Trochę trzeba pod górkę zapalać jak Beduin. Poza tym to jest pięknie. Ale ujęcie. Powiem Ci, Natalcia. O! Jezioro, drodzy widzowie. A tam nasi kopanowie. To dopiero zaczynamy. Jesteśmy jakieś 1100 metrów nad poziomem morza, czyli jakieś 800 metrów nad poziomem tego jeziora. Tutaj ktoś ma sobie garaż, po prostu sobie wjeżdża. Ja tu nie mogę wejść, ktoś wjeżdża samochodem. Taki wesoły piesek tutaj w górskim klimacie. Nie, ty to jesteś kozica. <laughs> Najlepsza, jaką miałem.
Oni, wiesz, łączą fakty, coś tam, jakieś zdjęcie dodała.
Synu, kiedyś to wszystko będzie twoje. Dobrze, że nie mam syna. Chciałaś, babo, rower, to teraz pedałuj. <laughs> Chłodzenie, getrankę nicht. Getrankę mamy w plecaczkach. No pięknie tu jest. Ty też jesteś piękna, Natalka. Uśmiechnij się, zobacz. Dla naszych widzów. Muszę być skałą trwałą, co by się nie działo, całą energię kierować na nią. Yo. Ona już nie rapuje. Rapowanie jest drugorzędne, kiedy nie masz czym oddychać w górach.
Szybka sesja zdjęciowa, a z ciekawostek to nawet prawie na szczycie są woreczki na kubki dla pieska. U mnie na Przymorzu to nie ma na całym osiedlu, nie? Tutaj nawet na szczycie są. Nie pamiętam, Obersee bodajże. Idziemy w tamte strony do Paxmal, a z ciekawych rzeczy to tam widać, tam jest szczyt, na który będziemy wchodzić za 2 dni. To jest Selun. Z niego będziemy widzieć to jezioro, więc będziemy jeszcze wyżej. Ma dość trochę. Spojrzeliśmy tutaj, jakie szczyty są do zdobycia. I bardzo ciekawe, bo je tutaj widać od razu, można sobie dopasować po kształcie. I Mace jak to zobaczyła, to stwierdziła, że ona to p***oli. O, Bambi też. Nażre się jakiegoś zielska, żeby faska była i ona ma dość. Natalcia, zobacz, nawet krówki na ciebie lecą. <laughs> Wszystkie przyszły. <laughs> Jakiego liska nieśmiałego. O, tak nieśmiało poliżę tutaj.
Tatka.
Oni się boją chyba nas trochę.
I myślisz, o, jaki tu jest ładny widoczek za tymi drzewami. Kurde, ależ to, co? Ta Szwajcaria to niezła. Ale fajnie, fajnie. I odwracasz się, a tu jest to. Du, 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 du. Jakaś para się całuje. Ale trafiłem. Chyba nie będą źli. On ją całuje w głowę, to chyba jakiś rytuał. A ona ich filmuje. Jakaś banda dziwaków, nie wiem, idę do nich, zapytam. Macha do mnie, macha do mnie, chyba mówi w naszym języku normalnie. Jest grubo. Wygląda to jak jakaś starożytna świątynia wykuta w skale, ale tak nie jest po prostu. To 100 lat temu, dokładnie 100 lat temu, bo w 1924 to sobie wybudował, chyba właśnie pod turystów, żeby ich tak trochę naciągać. Ale biletów tutaj nie ma, można sobie wejść po prostu, więc jako atrakcja bardzo spoko. To jest całej okazałości ta świątynia jak wygląda, no powiem wam, że robi wrażenie. Gdybym nie znał historii tego miejsca, to bym naprawdę uwierzył, że to jest wykute w skale, jakieś starożytne miejsce. I bym się tutaj pomodlił o błogosławieństwa dla wszystkich na świecie, żeby nie było już nigdy więcej wojen i pokój był i wszyscy byliby eko i bym zakazał jeszcze silników spalinowych. Tutaj to jest historia jak z Attack of Titans, nie wiem czy kojarzycie takie anime Attack of Titans. Tam ci tytani tak wyglądali dosłownie. I też byli w ścianie co niektórzy, więc może ta ściana jest z tytanów po prostu zrobiona. Tu jest ten ojciec Erena, ten Grisha coś tam. On im mówi właśnie o tym, jak to jest za murami. Tutaj król murów z królową, która została tytanem. I tutaj dzieci, które od razu są skazywane na bycie tytanem. No mówię wam, no. Attack of Titans to jest inspiracja tutaj.
Begengung das Par Dizengun. Mordo, taką nawijkę tutaj zapodają, że ja nic nie rozumiem w ogóle. Wygląda jak malowidła, ale to normalnie jest ta mozaika wyklejona i do tego w takim trochę 2D. Taka jest płaskorzeźba 3D wystająca. Może i 100 lat temu, ale się postarali. Gościu ma faskę niezłą. Ja powiem wam, widać, że bez krzyżyków robili, nie?
Ja tam jestem ateistą i krzyżyków w glazurnictwie nie uznaję. I nie glazurę, tylko terakotę.
Tutaj nawet jest zaznaczone, że w 1924 to powstało, ale nie wiem, co się stało w 1949. Znaczy, <laughs> wiem, co się stało w 1949. W Niemczech na przykład, ale tutaj nie wiem co. Weisse nicht betreten! Uciekamy z Paxmal. O, naszli nas jacyś ludzie, nasze pieski nie lubią ludzi. Zrobił się ambaras, musimy uciekać. Czym prędzej. <laughs> Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Do widzów coś powiedz, coś ciekawego.
Dzień dobry. Byliśmy przed chwilą na
W świątyni Paxmal byliśmy, no.
w świątyni Paxmal byliśmy, jest przed...
Paxmal! <laughs> Pacman, kurwa.
To to wytniesz.
No.
Jak?
Paxmal.
Byliśmy przed chwilą w świątyni Paxmal.
No nie musisz się schylać, jest widać dobrze.
<laughs> Było przepięknie!
Dobra. <laughs> Idziemy, kurwa. Narratorka z ciebie jest niezła, nie? Piękna ta chatka jest, taka typowo górska. Jak myślisz sobie górska chatka, to myślisz sobie o takiej chatce, nie?
Mhm. Zostałem się... A, przepraszam.
Nie, no właśnie chodzi o to, żebyś coś mówiła, to jest wtedy ciekawiej, bo taki film to może nagrać każdy. Ale twoje nie?
Byliśmy przed chwilą na Paxton.
No, na Paxton byliśmy, drodzy widzowie.
Ślicznie.
Na Paxton byliśmy i graliśmy w Pacmana. Po prostu...
Teraz na Tomorrowland jedziemy.
No. Ile byś człowieku nie mówił, gdzie my jesteśmy, to i tak nie zapamiętają. Chodź. Pieski mój kochany. Po prostu pandzia nie lubi, to pieski lubią. Mejne widzowie. No piękne. Ojej, no ale mam, taką mam ekipę, nie? Co mam dużo opowiadać? No mało, mało <laughs> nagrywam, bo mam taką ekipę, jaką mam. Gadają po swojemu, no i jest ciężko. Widoki są ładne, no ale no... Chorowita ekipa.
No ja się...
Nie, wjeżdża złota taca.
Patrzcie, paralotnia leci.
O, dzień dobry.
Wjeżdża złota taca i...
On mi tu ze złotą tacą. Paralotnia leci, on mi ze złotą tacą wjeżdża. Leci kurwa ten kelner ze złotą tacą na paralotni normalnie. <laughs> Ciekawe, czy będzie tu co, lądował? Nie, zawija.
Zawija Madżur.
O, zajebiście. Ale sztos.
Dzieci jakby
Ostatnio typiara weszła, jak paście jeszcze robiłem na hobby horsing, typiara wchodzi do restauracji tak.
No ale i właśnie tutaj trzeba nogę tak stawiać, jak w hobby horsingu. Weź sobie tego kija między nogi jeszcze. <laughs> I będziesz normalnie miała jak ten.
Jak te pojebane dzieci.
Nie mów tak. Stracimy obserwatorów, co lubią hobby horsing.
Jak te fajne dzieci, co mają pasję.
<laughs>
Jeżdżą na konia.
To są dziećmi.
No ale no to jest bardzo dobre porównanie, że tą nogę tak trzeba tu stawiać.
Super to jest porównanie, bardzo ci wyszło. Brawo, Bartłomiej Wielki.
Dzięki.
Mamo? Chcę mieć konia na kiju i będzie
O,
Będzie na nim jeździć.
ten.
to jest moje nowe hobby.
Ej, ale ogólnie wiecie, jakie to jest drogie, bo moja właśnie koleżanka z roboty ma córkę, która jest właśnie pierdolnięta na tym punkcie.
<laughs>
I kuźwa taki właśnie jeden coś na kiju
Patyk, no.
Jaka ławeczka jednoosobowa w ogóle?
w okolicach 500.
Stołek.
Stołek bardziej chyba.
No, ławeczka jednoosobowa.
Albo ławeczka.
<laughs> Co? 500 zł za tego, ja? Za konia na kiju?
No a ile jedzenie sztuczne kosztuje?
Raz kupiła za przeszło 300, ale używane na ten, nie?
Ta, ile ten koń w utrzymaniu, kurwa, jak jeździ chodzi?
Ale one nawet sztuczne gówno kupują i normalnie, że tam
No bo wiesz, oni tam dodają ten
No, ja nie...
sprzątają.
prawdziwe włosie konia.
Poważnie? Nie, żartujesz sobie ze mnie.
No tak, oni robią fazę, że każdy...
Normalnie całe jakby zbierają i jest sztuczne gówno i zalewają konia.
Co kurwa? No bo to jest oni, kto musi być jak najbardziej realistyczne, że to jest koń. Normalnie są konkursy przecież, że kto lepiej chodzi i skacze tym koniem przez te przeszkody, tak jak normalnie skaczą.
No ja wiem o tym.
No ja kiedyś to włączyłem i mówię, ty, czemu się kurwa nikt nie śmieje z tego? Jakby czemu, wiesz, wszyscy poważnie, normalnie komisja była, wiesz, wszystko, nie?
Ja nie rozumiem w ogóle. No ale w sumie, kurwa, to
<laughs> To ale ty mało rozumiesz. Ty.
No i weź miej dziecko.
też prawda.
Po tej szkole, co ty skończyłeś, to i tak, że ty, wiesz, na ludzi wyszedłeś.
Żadnej nie skończyłem. Żadnej nie skończyłem.
No o to chodzi.
Osiedlówkę, nie wiem.
No.
No i
Ona po ASP, ja po osiedlówce.
<laughs> No jasne.
Już schodzimy. Było bardzo pięknie. I ciągle...
samochód.
O! Jedzie samochód? No właśnie, weź tu samochodem jeździ. No mieli chyba ten, lepsze auto albo lepszą psychę, że tu wjechali. Ja nie miałem psychy tu wjechać. Ale i tak fajnie, chociaż fajna wędrówka była. No ale ciągle mam tą rozkminę, że jakbym za każdym razem miał tutaj... Przyjechałem sobie tutaj na urlop i bym za każdym razem miał zjeżdżać na dół po coś do sklepu czy gdziekolwiek, no to chuj by mnie strzelił, bym się zabunkrował po prostu w tym domku i już nic nie robił, leżał po prostu cały dzień. Jest. Nie no, samą linę ma. Zobaczcie, no my już schodzimy bezpiecznie na szczęście, a tutaj trwa akcja ratunkowa. Także pamiętajcie, w górach zawsze mierzyć siły na zamiary. Bądźcie bezpieczni. Czasami trzeba po prostu zawrócić i nie lekceważyć. Ten helikopter tutaj lata już chyba z godzinę i nie wiem, czy nie może znaleźć, czy jest więcej rannych.
Albo kogoś już mieli.
Może już mieli i lecą po następną osobę, możliwe. Najważniejsze, że my bezpiecznie schodzimy.
Ja nie chcę popatrzeć.
O, pięknie, cisza, spokój, drodzy widzowie, powiem wam, że super trekking. Teraz pogoda się też poprawiła, bo było trochę za dużo słońca wcześniej. Już końcóweczka, jedziemy szukać jakiejś restauracji, zjeść coś dobrego. No naprawdę super odpoczynek. Kingu, no niedużo, 3 godziny pochodziliśmy, ale też nie chcemy się zajechać, tutaj chcemy odpocząć troszkę. Że musimy tylko zjechać tą serpentyną. Droga tu jest szeroka, tyle co dla jednego auta, no naprawdę. Myśleliśmy, że to jest jednokierunkowa, ale nie, nawet autobus nam wyjechał z naprzeciwka. Także bezpiecznie trzeba zjechać. Wjechać było ciężko, jedynka, dwójka, myślałem, że zagrzeje silnik. Zobaczymy, jak się będzie zjeżdżało, mamy nadzieję, że bez katastrofy na dół. Z ciekawostek to też nie mamy GPS-a i muszę na czuja wrócić przez 2 godziny jakoś stąd do naszego mieszkanka. Zobaczymy, się uda.